Pozdrawiam bardzo serdecznie. Otwieram ten odcinek prostym, ale zasadniczym pytaniem, czy Ministerstwo Edukacji Narodowej może komunikatem, konferencją prasową i zapowiedzią rygorystycznego nadzoru unieważnić Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, Konkordat czy wyrok Trybunału Konstytucyjnego, a po drodze zastraszyć samorządy, które zgodnie z wolą rodziców chcą finansować drugą godzinę lekcji religii w szkole. Jeśli państwo prawa ma jeszcze jakiekolwiek znaczenie, odpowiedź brzmi nie. I w tym odcinku chcę pokazać, dlaczego nie, po czym krok po kroku powiem, co mają zrobić samorządy, dyrektorzy, nauczyciele, rodzice i uczniowie, żeby nie ulec presji, tylko oprzeć się na przepisach, które stoją wyżej niż ministerialne komunikaty. Zacznijmy od faktów. Ministerstwo Edukacji Narodowej ogłasza rygorystyczny nadzór i śledzenie lekcji. Wysyła sygnał. Uwaga! Samorządy finansujące drugą godzinę religii mogą spodziewać się kontroli. Tak skonstruowany przekaz nie jest technicznym przypomnieniem o legalności. Przecież to klasyczny instrument mrożący. Ma zniechęcić gminy i powiaty do korzystania z ich prawnych kompetencji. Tymczasem nadzór w państwie prawa nie jest pałką polityczną. Nadzór ma sprawić i sprawdzać legalność działań, a nie wymuszać linię resortu, kiedy ta jest sprzeczna z normami wyższego rzędu. A normy wyższego rzędu w tej sprawie są jasne. Po pierwsze, Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł pięćdziesiąty trzeci gwarantuje rodzicom prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami, w tym do wychowania religijnego, także w szkole. Artykuł dziewięćdziesiąty pierwszy mówi, że ratyfikowane umowy międzynarodowe w naszym przypadku, oczywiście konkordat, mają pierwszeństwo przed ustawą, a tym bardziej przed rozporządzeniem pani minister. Artykuł sto dziewięćdziesiąty stanowi, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i powszechnie obowiązujące. Minister nie może ich przykryć, że tak powiem, ani komunikatem, ani wytyczną, ani praktyką kuratoryjną. Kropka.
Po drugie, konkordat. Artykuł dwunasty zobowiązuje państwo polskie do zagwarantowania nauczania religii w szkołach publicznych. Co równie ważne, warunki organizacyjne tego nauczania określa się w porozumieniu z właściwą władzą kościelną. To nie jest grzecznościowa jakaś konsultacja. To wymóg legalności. Zasada porozumienia jest rdzeniem tego porządku. Bez niej nie wolno jednostronnie ciąć godzin, łączyć oddziałów, spychać religii na skrajne pory czy organizacyjne, wypchać ją z przedmiotu czy też z planu tego działania szkolnego. Jeśli ktoś próbuje to zrobić jednostronnie, działa z wadą prawną. Po trzecie, wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie rozporządzenia, które wyłączało ocenę z religii i etyki ze średniej ocen na świadectwie. Trybunał Konstytucyjny orzekł, że to rozwiązanie jest niekonstytucyjne. W praktyce oznacza to, że religia zachowuje status pełnoprawnego przedmiotu, a próba symbolicznej degradacji poprzez niewliczanie oceny została zakwestionowana. To nie jest jakiś detal organizacyjny. To rozstrzygnięcie o statusie przedmiotu i o równości traktowania uczniów. Jakkolwiek utrzymywanie po tym wyroku przekazu przeciwnego, że religia do średniej się nie liczy, uderza w pewność prawa, stawia dyrektorów i samorządy w konflikcie norm i naraża szkoły na skargi rodziców, odwołania, a w dalszej kolejności na przegrane sprawy. I teraz najważniejsze. Co z tego wynika dla samorządów? Jednostka samorządu terytorialnego, gmina, powiat, ma kompetencję do finansowania, finansowania zajęć ponad minimum, jeśli odpowiada na realną wolę rodziców i lokalne potrzeby. Druga godzina religii mieści się w tej kompetencji. Jeżeli rodzice chcą, jeżeli szkoły potrafią to ułożyć w sposób organizacyjny, jeżeli jest porozumienie ze stroną kościelną, samorząd ma prawo, a często obowiązek po prostu to sfinansować.
Kontrola legalności nie może zamienić się w odstraszanie. Kuratorium Oświaty i Ministerstwo Edukacji Narodowej nie mają prawa zastępować Trybunału Konstytucyjnego i przedstawiać czy też przestawiać zwrotnicy wbrew Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i konkordatowi. Co ma zrobić samorząd, który słyszy o rygorystycznym nadzorze, a zarazem chce uczciwie zabezpieczyć dwie godziny religii? Po pierwsze, przyjąć uchwałę lub wydać zarządzenie, które jasno zabezpiecza finansowanie drugiej godziny w budżecie i odzwierciedlać to należy w arkuszach organizacyjnych szkół. Po drugie, zawrzeć porozumienie z właściwą władzą kościelną. Bez tych porozumień ministerialna polemika łatwo zamienia się w spór proceduralny. Z porozumieniem mamy pełny komplet legalności. Po trzecie, udokumentować wolę rodziców, wnioski, protokoły zebrań, oświadczenia. To złoto dowodowe, które w sądzie administracyjnym waży więcej niż jakikolwiek tweet. Po czwarte, odpowiadając na wystąpienia pokontrolne, powoływać się literalnie na Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł pięćdziesiąty trzeci, artykuł dziewięćdziesiąty pierwszy, artykuł dziewięćdziesiąty, Konkordat, artykuł dwunasty, wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zasadę porozumienia. Po piąte, gdy kurator próbuje wygasić drugą godzinę, kierować sprawę do sądu, a w zasadzie do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego z wnioskiem o wstrzymanie wykonania, tak aby nie dopuścić do y, utrwalenia bezprawnego stanu faktycznego. Po szóste, prowadzić na bieżąco audyt szkół. Koszty reorganizacji, dodatkowych dojazdów, konsekwencje kadrowe. Te dokumenty będą podstawą roszczeń odszkodowawczych, jeżeli okaże się, że ingerencje organów były po prostu nielegalne. Dyrektorzy szkół potrzebują prostego kryterium działania. Stosować Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, konkordat i wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Jeżeli polecenie kuratorium lub ministerstwa stoi w, z tym w sprzeczności, należy odnotować zastrzeżenia w protokole i odmówić wdrożenia rozwiązania tego aspektu nielegalnego. W sprawach technicznych dyrektor nie jest od interpretowania prawa, tylko od jego stosowania, a stosowanie oznacza pierwszeństwo norm wyższych nad sprzecznymi aktami wykonawczymi. Nauczyciele religii, którzy padli ofiarą organizacyjnych redukcji, mają do dyspozycji odwołania i pozwy o przywrócenie do pracy lub odszkodowania. Jeżeli redukcja wynikała z pominięcia zasady porozumienia albo była skutkiem praktyk sprzecznych z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. Równolegle można korzystać z instrumentów Państwowej Inspekcji Pracy czy też sądów pracy. Rodzice i uczniowie mają konkretne narzędzia. Jeżeli szkoła nie wlicza oceny z religii do średniej po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, należy złożyć do dyrektora wniosek o wykonanie tego wyroku i korektę praktyki. Jeżeli szkoła zwleka lub odmawia, trzeba wystąpić z wezwaniem do usunięcia naruszenia prawa na podstawie kodeksu postępowania administracyjnego, a następnie skierować skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego z wnioskiem o wstrzymanie wykonania. Równolegle warto zawiadomić Rzecznika Praw Dziecka oraz Rzecznika Praw Obywatelskich, aby objęli sprawę monitoringiem. Jeżeli dziecko zostało potraktowane gorzej z powodu uczestnictwa w religii, to jest nieporozumienie. Tylko potencjalnie jest to tak na serio dyskryminacja światopoglądowa. Wtedy właściwą ścieżką jest pozew cywilny o ochronę dóbr osobistych oraz zakaz praktyk dyskryminacyjnych, a dodatkowo kontrola administracyjna działań organu prowadzącego. Nie można też udawać, że toczy się jakaś gra jedynie o plan lekcji. Jeżeli tylko religia i etyka wypychane są na skrajne godziny, jeżeli tylko w odniesieniu do religii stosuje się standardy odmienne niż do innych zajęć dodatkowych, jeżeli kuratorium oświaty używa słów śledzenie lekcji w kontekście drugiej godziny, to mówimy o nierównym traktowaniu ze względu na przekonania. Wprost zakazuje tego artykułu trzydziesty drugi artykuł Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł pięćdziesiąty trzeci dodaje, że wolność religii obejmuje jej praktykowanie i nauczanie, a prawo rodziców do wychowania zgodnie z przekonaniami nie jest pustym hasłem. Protokół dodatkowy numer jeden do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, artykuł drugi przypomina, że państwo w zakresie edukacji musi szanować przekonania rodziców. Te normy nie są ozdobą, one obowiązują i mogą, a w zasadzie muszą być egzekwowane. Kto zapłaci rachunek?
Jeśli mimo wszystko ministerialne naciski doprowadzą do tych nielegalnych decyzji, no kto za to zapłaci? Zapłaci Skarb Państwa i zapłacą jednostki samorządu terytorialnego, które nierzadko pod presją wykonają polecenia sprzeczne z prawem. Dlatego tak ważne jest, aby każdą jakąś ingerencję dokumentować, każdą szkodę liczyć i każdą sprawę, w której naruszono hierarchię źródeł prawa, niezwłocznie kierować do sądu. Zasada jest prosta. Lepiej zatrzymać nielegalne działania na etapie wniosku o wstrzymanie w wojewódzkim sądzie administracyjnym, niż później płacić odszkodowania z pieniędzy mieszkańców. W tym miejscu warto na chwilę wrócić do polityki personalnej, ale włączenie yy, wyłącznie w zasadzie można powiedzieć w jednym celu, aby przypomnieć, że w państwie prawa nie decyduje życiorys ministra ani jego poglądy, tylko norma prawna i wyrok Sądu Konstytucyjnego. Możemy się różnić w ocenach ideowych, ale nie możemy udawać, że komunikat Ministerstwa Edukacji Narodowej zastępuje Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, Konkordat i orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Nie zastępuje. I to jest oś tego sporu. Niektórzy powiedzą, przecież nikt nie, za, nie zakazuje religii, chodzi tylko o porządek. Wystarczy jednak spojrzeć na y, ten repertuar środków, przesuwanie na pierwszą lub ostatnią godzinę, sztuczne łączenie roczników pod pretekstem organizacji, straszenie kontrolami, kwestionowanie finansowania przez samorząd, poddawanie w wątpliwość ważności ocen na świadectwie mimo rozstrzygnięcia Trybunału Konstytucyjnego. To nie jest porządkowanie, to praktyka wywołania efektu mrożącego. Kiedyś robiły to dekrety, dziś robi to administracja, mgła i presja przez nią wywierana. Różnica w formie, cel ten sam, wypchnąć religię poza nawias i właśnie dlatego trzeba mówić językiem artykułów i paragrafów zamiast językiem wrażeń. Kończąc, chcę zostawić jasny, praktyczny drogowskaz. Samorządy, uchwała lub zarządzenie arkusze z dwiema godzinami porozumienia z Kościołem, dokumentacja woli rodziców, odpowiedzi od kuratora oparte wprost na Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, konkordacie i wyroku Trybunału Konstytucyjnego w razie ingerencji, skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego z wnioskiem o wstrzymanie. To są bardzo ważne argumenty. Dyrektorzy, wykonywać wyrok Trybunału Konstytucyjnego i zasadę porozumienia, a polecenia sprzeczne z normami wyższymi kwitować zastrzeżeniem do protokołu i odmową wdrożenia. Rodzice i uczniowie, co trzeba zrobić? Wniosek do dyrektora o wliczanie oceny z religii, wezwanie do usunięcia naruszenia prawa na podstawie kodeksu postępowania administracyjnego, skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, wnioski do Rzecznika Praw Dziecka i Rzecznika Praw Obywatelskich, a w razie potrzeby pozew cywilny o ochronę dóbr osobistych i zakaz praktyk dyskryminujących. Nauczyciele, odwołania i pozwy tam, gdzie organizacja była tylko pretekstem do naruszenia zasady porozumienia lub ignorowania wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Co powiedzieć na koniec? W państwie prawa nie rządzi strach ani efekt mrożący. Rządzi hierarchia norm. Dlatego próba zastraszenia samorządów, które finansują drugą godzinę religii, musi skończyć się tam, gdzie kończą się wszystkie spory o prymat Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i umów międzynarodowych w sądzie. A kiedy ten spór trafi do sądu, zwycięży nie głośniejsza konferencja prasowa, tylko paragraf. I właśnie o to wszystko chodzi.